Hej, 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 witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest już kolejny odcinek z gry Jotun. No i tak, w tym momencie mamy trzech Jotunów pokonanych i zostało nam jeszcze tylko dwóch, chyba dwóch, przynajmniej tutaj dwóch pokazanych. Czyli cóż, zaczynamy, lecimy. Tutaj ogółem to wygląda na niezbyt duży teren. Znaczy ten po lewej może tak, ale ten po prawej to tak jakby jedno wielkie miejsce. Więc za chwilę się przekonamy, więc już lecimy. Coś mi się wydaje, że tutaj będziemy mieli taką lodową krainę. Tak właśnie obstawiam. Gdyż, no powiedzmy, widziałem obrazki różne tam. <laughs> Dobra, w takim razie tutaj mamy bliżej i możemy iść zaczynać. Oj, wybaczcie mi, że taki jestem nieco ssapany, ale coś musiałem szybko jeszcze zrobić przed zaczęciem nagrywania i tak jakoś wyszło, więc dobra, jedziemy, zaczynamy wczytywanie. No i jesteśmy w miejscu zwanym Dziewięć Rzek
Elliðaár Ár frá uppruna heimsins.
Niflheim. Eliłak. Rzeki z początku światu było napisane. I jak to tutaj działa, to ja mogę niszczyć, czy nie za bardzo? Może super ciosem? Mogę, okej, no to elegancko. W takim razie tak, jesteśmy w tym miejscu i idziemy chyba gdzieś tutaj. O ludzie, to tutaj trzeba się nieco nachodzić, ale okej, jakoś nam się powinno udać. Mam taką nadzieję, jak się używa z tych supermocy, bo <laughs> zapomniałem, szczerze mówiąc. Ej, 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 jak się ich używa? Aha, tym klawiszem F chyba. Dobra, w takim razie zaczynamy, znaczy zaczynamy, no tak. Zaczynamy, okej. <laughs> Pada śnieg, co nie? Dokładnie, co tutaj się stanie, jestem ciekawy. Kurczę, to mnie bije. Czemu nikt nie powiedział? No dobra, to będzie ciekawe. Jak widzicie, jest lodowa kraina, więc tak jak mówiłem, w takim razie dobra, jesteśmy w takim miejscu. I tutaj pokazuje nam się mapa, no to mi się to podoba oczywiście. Tyle, że za bardzo nie wiem, gdzie jesteśmy teraz, ale może tutaj, może w tym miejscu, może tu, kto wie. Więc zobaczmy, co my tutaj w ogóle mamy. Mamy, tam jest oko, znaczy ta fontanna, czy tam studnia może raczej. Po lewej stronie mamy znowu taki punkt widokowy, a po prawej jest jakiś wielki most, chyba wielki most. Przynajmniej wielki taki posąg, więc może tam coś się kryć ciekawego. W takim razie dobra, musimy zajść powoli sobie gdzieś tutaj do tej studni może na razie. Można pójść do tej studni, a potem jakoś się znajdzie drogę, żeby pójdziemy do studni, żeby nam się na mapie pokazało, gdzie jesteśmy dokładnie. Więc dobra, w takim razie lecimy i na ten śnieg trzeba uważać, jak będzie mocno wiał. Padał, znaczy. No właśnie teraz, gdyż no robi się niebezpiecznie. Jak mam niby tutaj się schować, co? A tu jest takie coś, okej, czaję. W takim razie dobra, chyba musimy go po prostu przeczekać, więc nie będzie to takie wcale proste. Niby wielka mapa, bo chyba jestem właśnie... A nie, ja jestem tutaj, gdzie są te małe wysepki. Okej, dobra, no to mniejsza o to. Okej, jesteśmy tutaj. I nie wiem, jak się może jeszcze coś na mapie załaduje albo coś takiego.
Ja to już użyłem, no tak. I co, na mapie mi się nic nie pokazało. Mimir odświeża nam ducha. Więc świetnie. O ludzie, naprawdę, dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Jest, no i pięknie. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Jak na razie muszę chyba ciągle robić te uniki i myślę, że coś nam z tego wyjdzie. Tyle, że jeszcze by się przydało odnaleźć naszą lokację dokładną, chociaż wiem, pewnie gdzieś jesteśmy, o, tu, a tu jesteśmy, okej, tutaj było to oko, więc jesteśmy tu. Okej, w takim razie wszystko jasne. Więc myślę, że możemy lecieć czegoś szukać, tylko pytanie brzmi czego. Może mogę na początek w sumie iść tam na prawo, gdyż co? O, tu jest kolejny punkt widokowy, to można tam jakoś zajść. A mogłem iść tam na początek na prawo, gdyż tam był ten wielki posąg, pewnie ten most, czy coś takiego, jak tam widzieliśmy wcześniej. Więc może coś byśmy tam znaleźli. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem już. W takim razie dobra, nie ma co narzekać, lecimy dalej. Tutaj nie mogę przejść, o to chodzi. To pytanie brzmi, co mamy robić? Tędy można? Nie można. No cóż, poradzić. Czyli to taka ślepa uliczka chyba coś nam się trafiła. W takim razie zostawmy to w spokoju, przejdźmy na lewo. O, tutaj niby jakieś ślady są. No ale jeszcze trzeba uciec. Jeszcze trzeba uciec, a nie wiadomo, o ludzie, nie wiem czy zdążę. No nie zdążyłem, pech. Dawaj, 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 dawaj. Powiem wam, że to naprawdę sporawo kusi tego życia. Ale jak będziemy robić te uniki, no to bez problemu nam się uda wygrać. W takim razie dobra, tutaj nie mogę chodzić po takich rzeczach, aż dziwne. No ale okej, albo tam pewnie nie ma nic, to jesteśmy w powietrzu pewnie, albo w wodzie. Na wodzie. <laughs> Nie wiem, okej, jest coś. Aha, mam jabłko. No i pięknie, no i pięknie, to mi się podoba. Zawsze nieco więcej życia. I pytanie brzmi tutaj, aha, a tutaj da się przejść? Teraz trzeba chyba uciekać, bo już wieje wiatr. Chyba. A nie, może i nie. Tak, nie, nie wiem. Aha, tu jest po lewej ta wysepka. Więc dobra, tam jakoś trzeba przejść z dołu, to chyba tędy da się przejść. O, pięknie. Teraz by się przydało poczekać, aż zacznie wiać, to może sobie to zniszczę. I może akurat coś się stanie, ale jak widzicie, coś nie za bardzo. A nie, jest jednak okej. Czy już na razie całkiem dobrze wszystko wychodzi? Jesteśmy tutaj. No wiadomo, trzeba zajść w to miejsce, żeby dostać moc. Tutaj, żeby zdobyć runę. Ale to w swoim czasie. No spokojnie, powolutku. Myślę, że nam się uda w tym odcinku. A jak nie, no to nie. Dobra, okej, jest ten wielki... Nie wiem, co to jest. Jakby jakiś posąg, powiedzmy. Więc fajnie, okej, teraz zaczęło wiać. No to świetnie. A nie. Okej.
Hirðir höfuðkúpu Ýmis, dvergurinn norðri, meistari norðanvindsins.
Okej. Więc znaleźliśmy taki fragment historii, można powiedzieć, tej nordyckiej, w takim razie fajnie. Czyli tak, w tą stronę myślę, że mamy już go zrobioną, więc możemy sobie powoli przechodzić tutaj i jakoś iść tam gdzieśkolwiek, więc cóż, zajmiemy się właśnie teraz tym. W takim razie musimy po prostu się wrócić i zobaczymy, na co po drodze, co napotkamy na naszej drodze powrotnej. Jak na razie jest wielka wichura, więc trzeba ją przeczekać za skałą. <laughs> Dokładnie tak. I w sumie słusznie. W sumie słusznie. Tak wieje, to nie ma co się nawet bawić z tym. <laughs> Więc lecimy powoli albo i szybko do celu, bo to najważniejsze, trzeba wygrać. Znaczy nie trzeba, trzeba się dobrze bawić, to jest najważniejsze. Jeszcze brat do domu przyszedł, krzyczy coś tam, ale mniejsza o to, wy pewnie nie słyszycie, ale ja tak. <laughs> Dobrze, w takim razie mniejsza o to. Tutaj w sumie to jest tak trochę taka, można się poirytować nieco, tak w kółko i w kółko, w kółko ten wiatr wieje, ale tak sporadycznie, czasami w sumie tylko, więc nie jest źle. Dobrze, nie wiem, gdzie mamy iść w ogóle. Powiedzmy, że tutaj nie byłem. Tak obstawiam znaczy. Więc jest w sumie spoko. Więc tak, o, mam gdzieś może miejsce, to trzeba po prostu iść, dokładnie. Tylko jeszcze by się przydało znaleźć, o, jest ochrona na wszelki wypadek i się przydała, i się przydała. Więc pięknie. Okej. I pytanie brzmi, czy ja mogę gdzieś stąd iść? Mogę, chyba tędy jedynie. Tylko pytanie, tylko jeszcze ciekawe, gdzie idę. Czy idę tutaj, czy idę tutaj, no nie wiem za bardzo, ale to w sumie mniejsza o to. Ważne, aby gdzieś dojść. Dokładnie tak, więc zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj szkoda, że nie ma żadnych przeciwników. O, tutaj proszę bardzo. Coś powinno być. Ale może ja użyję obrony za chwilę. I lecimy. To mi pomaga, ale nie za bardzo. Dobra, mamy na całe szczęście schronienie. Więc i tak nie jest źle. Nie wiem, gdzie idę. Nie wiem, może tutaj w sumie. Zobaczymy za chwilę. Zobaczymy. A jak na razie biegnę przed siebie. I zobaczmy, to taka misja taka śmieszna. O proszę, udało się. Znaleźliśmy pieczęć. W takim razie wiemy, już jesteśmy o tutaj, więc fajnie.
Þú hefur fundið rún hinna nýju fljóta. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Już wiadomo, możemy sobie wrócić do otchłani, ale jeszcze zanim to zrobimy, to teraz trzeba po prostu zejść tutaj na dół i lecieć w górę po nową moc, gdyż na pewno nam się przyda w walce z kolejnymi jotunami.
Będzie na pewno łatwiej, bo oni są w sumie całkiem mocni niektórzy. Na przykład była taka akcja z poprzednim, tym w tej krainie lawo-ognistej, tam w lawowej, <laughs> że pokonałem na przykład tego bossa. Nie wiem, czy wy to widzieliście, czy tą scenę wrzuciłem, czy nie, może nie, w sumie nie wiem. Czego pokonałem, on na końcu wybuchł, a wtedy ja zginąłem. Dokładnie tak, z tego powodu, że on wybuchł, a ja stałem przy nim, no i tak się oto właśnie <laughs> skończyło. I bij bossa od nowa. Nieważne, że biłem go już trzeci, piąty, dziesiąty raz. W ogóle poprzedni był bardzo trudny, znaczy nie był bardzo trudny, ale był najtrudniejszy z dotychczasowych. Więc no właśnie tak to było. Więc trzeba uważać i trzeba te mocy zbierać, żeby było nieco łatwiej. Okej, nie wiem, czy idę dobrze, wydaje mi się, że idę w miarę dobrą drogą. Ważne, żeby iść gdzieś w prawo i w górę, coś w tym stylu, więc właśnie tak chyba się mniej więcej... Więc właśnie tak chyba mniej więcej właśnie idziemy. W takim razie okej, tutaj nie mogę, może jakoś na dół znajdę drogę i jest droga na dół, więc pięknie. Więc pięknie, pięknie. Jeszcze by się przydało znaleźć obojętnie co nam by wskazało miejsce naszego pobytu w tym momencie, ale może niedługo, może zaraz coś się uda. Bo myślę, że już chyba jakoś zeszliśmy stąd i idziemy gdzieś teraz tutaj. Tak obstawiam, znaczy no tak na pewno jest, znaczy taki mam kierunek drogi, ale czy tak jest, to zobaczymy. Myślę, że tak, więc okej. Poczekajmy. Tutaj naprawdę srogie zimy są. Naprawdę. Ci wikingowie nie mieli lekko. Chociaż nie, oni byli no, dobra, <laughs> mniejsza o to. Oni byli wielcy tam. Wiking to wiking, poradzi sobie ze wszystkim. Chyba. Dobra, nie wiem, powiedzmy, że może ja w dalszym ciągu schodzę stamtąd, o stąd, <laughs> o stąd, znaczy stamtąd. <laughs> Okej, w sumie dobre miejsce nam się znalazło, tyle że obronę kolejną używam, gdyż nie chcę zginąć, chociaż w sumie i tak bym nie zginął, bo bym sobie jeszcze użył leczenie, ale no, tam udało się, to się udało. Zobaczmy, gdzie jesteśmy, gdzie mamy iść. Chyba jesteśmy w tym miejscu, gdzie patrzyłem za pierwszym razem. Czy nie? Nie, to jest to drugie, to jak były te dwa punkty widokowe, to tu jest to, co było wcześniej po lewej stronie. Okej, czy musimy przejść, znaczy najlepiej było przejść, tylko że tu nie mam myszki żadnej, to bym wam tak pokazał, ale musimy przejść od tutaj, stąd ja wracałem się właśnie w tym momencie, stąd się wracałem i tam nie było żadnej drogi, więc trzeba jakoś zejść jeszcze w dół i dojść jeszcze trochę w prawo, ponieważ w tym miejscu, o tutaj, przed nami, o tutaj, nie na mapie, tylko tutaj, jest, znaczy było to przecież, była ta runa, więc okej, jakoś sobie za chwilę poradzimy. Trzeba po prostu znaleźć dobrą drogę i iść nią, dokładnie. Tak to mogę, w sumie tutaj jest dużo ścieżek, więc na spokojnie, nawet mogę sobie teraz zacząć misję od nowa, znaczy nie misję, tylko po prostu wejść do tego świata od nowa i skierować się w drugą stronę, ale myślę, że już nie będę tego robił, gdyż po prostu tu jest studnia, aha, czy jesteśmy tutaj, okej, wszystko jasne, zejdziemy sobie na dół i pójdziemy po prostu na prawo, okej, wszystko <laughs> się wyjaśniło.
Więc dobra. Najważniejsze, w sumie w tej grze odnalezienie swojego miejsca pobytu to najważniejsza rzecz, gdyż no właśnie trzeba wiedzieć, gdzie się idzie i trzeba wiedzieć, gdzie się jest. Jesteśmy w tym momencie tu lub tu, tak obstawiam. Okej. I tutaj mamy właśnie to, co widzieliśmy jakiś czas temu, więc już wydaje mi się, że możemy sobie iść tędy i powinniśmy powoli już odnaleźć naszą główną drogę. Znaczy iść naszą główną drogą do celu, czyli do tego miejsca, gdzie jest jakaś nowa moc. Więc chyba dokładnie tak jest. No tak obstawiam, że dobrze idziemy. O, tu w sumie nie ma, tutaj w sumie nie byliśmy. To jest na przykład te właśnie skute lodem bryły były niezniszczone. Widzicie, moce to moc jednak. Warto je mieć, warto brać je wszystkie, szukać znaczy ich wszystkich, gdyż grę ułatwiają zdecydowanie. Znaczy w sumie o to chodzi w sumie w tej grze. W sumie, tak? No właśnie. <laughs> Więc dobra, lecimy, lecimy, lecimy. I nie wiem, myślę, że już spokojnie kierujemy się tą drogą, więc na luzie lecimy po moc i potem do tego drugiego miejsca pobytu. O, już jestem na samym szczycie, no proszę bardzo, no banalnie udało nam się tutaj dojść. Nawet szybciej niż myślałem. Więc pięknie. O proszę.
Mér hlotnast leifturhraði. Heill sé þér Freyja, gyðja stríðs og frjósemi.
Czyli tak to działa. Mam teraz trzy użycia szybkości, czyli ojej, czyli nie dostałem kolejnej mocy, tylko właśnie dostałem +1 do mocy. Dokładnie tak można powiedzieć. W takim razie dobra, tutaj mamy wszystko zliczone, wracamy do otchłani i jeszcze odcinek nie trwa długo, więc możemy od razu zaczynać kolejne miejsce. Tutaj myślę, że większość rzeczy zdobyliśmy. Nie wiem w sumie, co to za oczy są. To chyba są punkty widokowe, te wiecie, punkty widokowe. Powiedzmy, że punkty widokowe, tam gdzie my się patrzyliśmy, chociaż tutaj nie byliśmy, a może byliśmy. Więc w sumie dobra, w takim razie myślę, że tutaj wszystko całkiem fajnie udało nam się zdobyć. Znaleźliśmy studnię, no to studnię zawsze się zdobywa. Znaleźliśmy tego wielkiego krasnoluda, który trzymał świat chyba, czy coś takiego. Więc też troszeczkę historii poznaliśmy, zdobyliśmy jabłko, więcej życia, moc i runę, więc elegancko. W takim razie od razu lecimy do kolejnego pomieszczenia, do kolejnego świata może raczej. Jak nie wyrobię się w tym odcinku, to skończymy w następnym i przy okazji pokonamy Jotuna w następnym, bo tak pewnie właśnie będzie. Gdyż tutaj wystarczy, żebym przeszedł tak mniej więcej połowę tego świata i poprzednim przejdę drugą połowę i pokonamy bossa, więc i następnym znaczy, i będzie bardzo fajnie. Okej, odcinek trwa dopiero około 15 minut, więc nie jest źle, jeszcze 10 i myślę, że możemy dużo zrobić. Okej, jezioro Jormungandra. Jormungandra, dokładnie tak. I jest ono nie za wielkie, tutaj jest moc, tutaj jest runa.
Jörmungandur, sonur Loka, Og bani Þórs.
Ale zobaczymy, co na nas tutaj czyha. A no właśnie, a tu ja mogę chodzić wszędzie? Mogę chodzić wszędzie, okej. Tu jeszcze jest dodatkowo ślisko, więc kierujmy się stroną taką, mniej więcej teraz cały czas prosto, gdyż myślę, że właśnie tam znajdziemy tą moc. Ale coś obstawiam, że to nie będzie takie proste, po prostu przejść, wziąć wszystko po kolei i już. Zobaczymy, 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 chociaż tutaj jest śnieg. <laughs> No właśnie. No nie wiem, okej, kolejne ślady, więc nie wiem, z kim my tutaj będziemy mieli w ogóle do czynienia, czy w ogóle będziemy mieli z kimś do czynienia, <laughs> czy też nie. Ryby sobie pływają pod wodą, pod lodem znaczy. No pod wodą. W wodzie, no. <laughs> Wiadomo, w takim razie, o kurczę, no i jest jakiś skubaniec chyba wielki, nam się szykuje powoli. Dobra, dotarłem do wody. Tam jakieś rybki sobie wypływają, chyba uciekają. Tutaj coś się, nie wiem co dzieje, okej. Ja idę tędy, chyba tutaj będzie moc. Albo będzie jakiś kozak, który mnie zniszczy. I takie tam rzeczy, dokładnie tak, więc nie będzie tak wcale banalnie, chyba. Zobaczymy zresztą, nie wiem gdzie, nie wiem jakie to jest wielkie. Ja kieruję się cały czas w tą stronę, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc no dobrze, nawet ptaki sobie tutaj są. <laughs> Dokładnie, no zostaw je, skąd ty mnie widzisz? Chociaż w sumie ja jestem na lodzie, ale teraz jestem na śniegu, to chyba mnie nie widać, a może? Nie wiem. Okej, jest, znaleźliśmy naszą moc, więc bardzo fajnie. To jest jakaś nowa, czy to jest jakaś taka, którą mieliśmy? Sprawdźmy to. Okej, jest ta moc tej siły. I mamy +1 oczywiście.
Mér hlotnast styrkur Mjölnis. Heill sé þér Þór, goð þrumuveðurs og hugrekkis.
Siła Mjolnira +1, czyli mamy już 3 użycia. Na początku były 2, potem 3, tak idzie. Okej, więc musimy teraz kierować się o tak i znajdziemy naszą runę, tylko jak widzicie ona jest odgrodzona, więc albo będziemy musieli ją przejść po całości, albo jakimś sposobem pokonać tego smoka, znaczy wodnego węża, może raczej, żeby nam się z niego zrobiło przejście. Nie mam pojęcia, zobaczymy. Jestem tutaj, to idę jakoś właśnie w tym kierunku, więc myślę, że coś tam wyjdzie. Jakby w sumie jakby było tak od razu wziąć, to fajnie byłoby, ale coś obstawiam, że nie to jest to miejsce. Możliwe, że to jest właśnie to miejsce, tyle, że nie tak łatwo to wszystko jeszcze odnaleźć. Aha, tam jest runa. Proszę bardzo. Dziękuję za pomoc. Dziękuję. I co, to tyle? Naprawdę? Ja nie mam z nim walczyć, czy coś w tym stylu? No nie wiem, zobaczmy, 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 o co chodzi. Wezmę w takim razie sobie tą runę.
Þú hefur fundið báðar rúnir Íss, hrím jötunsins sem liggur í dvala undir skorpu jarðar. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Okej. Dochodzi w takim razie 19 minuta odcinka. Tutaj po prostu chyba nam się po prostu udało. Może jeszcze gdzieś po bokach są jakieś tam te jabłka albo coś takiego, ale najważniejsza moc i runa znaleziona. Więc myślę, że jest już naprawdę fajnie. Sobie tutaj przejdę górą i coś sprawdzę. I myślę, że możemy już po prostu iść na tego Jotuna. Jednak w tym jeszcze odcinku. I tak jak będę bił go dłużej niż do 30 minut, myślę, to sobie zakończymy i po prostu zacznę go bić od nowa w kolejnym. Albo nie od nowa, tylko już kolejną fazę, albo coś takiego, nie wiem. Okej, niby tu co... A tam coś jest, tak? Ja mogę to zniszczyć może przypadkiem? Bo to mi się pokazało na tych skałach tutaj przed nami. Skałach, no powiedzmy. Więc za chwilę zobaczymy. A jak na razie, no w sumie już zobaczymy. <laughs> No właśnie, okej, spróbujmy w to zaatakować. No nic, okej, w takim razie wracamy do otchłani i lecimy na Jotuna. Jeżeli w tym odcinku uda mi się go pokonać, to naprawdę będzie całkiem szybko ten świat cały ogółem ukończony. Te dwa światy, no powiedzmy, te trzy, dwa, no dwa, ten lewy, lewy i po prawej i Jotun trzeci, ostatni, znaczy Jotun, no Jotun, <laughs> przedostatni w grze, tak mi się wydaje, bo jeszcze nam zostanie jeden, chyba że jeszcze będzie coś na samym końcu, jak pokonamy wszystkich, nie wiem. A jak na razie lecimy sobie po prostu tędy i zobaczmy, cóż, jak on będzie znaczy wyglądał może i czy będzie trudny. Mam nadzieję, że nie aż tak, ale to się za chwilę w sumie okaże. Jak to się robi? Samo się... Kurczę no, a to w sumie mniejsza o to, bo i tak mi się odnowi. Aha, to się samo robiło, więc otwiera nam się brama do kolejnego Jotuna lodowego, czy coś takiego. W takim razie dobra, lecimy na niego, trzeba go pokonać i będzie elegancko moim zdaniem. Jeszcze tyle rzeczy to ja w jednym odcinku nie zrobiłem, tak mi się wydaje, że dwa te światy, tak jakby i Jotun. Jakbyśmy się wyrobili, byłoby fajnie, ale zobaczymy jak to będzie, chociaż w sumie byłoby fajnie. Jak mam więcej odcinków, no to mam więcej odcinków, a tak to będę miał mniej odcinków. <laughs> Nieważne, okej. Isas, Niflheim, Is.
Ís, rún frosts, kyrrðar og krafts.
Okej, bierzemy sobie oczywiście, regenerujemy sobie może raczej oczywiście zdrowie, nasze moce i wszystko co się da.
I lecimy na naszego bossa. Szkoda, że w tej grze nie ma checkpointów, ale to może dodaje w sumie uroku, gdyż nie ma tak, że kuszę mu połowę i mam zapis, tylko muszę od razu po całości bossa zniszczyć. Za pierwszym razem może być ciężko, ale wiadomo, może się oczywiście udać. Więc za chwilę się przekonamy, okej, tutaj też są te ślady, co widzieliśmy je wcześniej, więc może to jego, chociaż wydaje mi się, że są za małe, ale jak to już bywa w grach, kierujmy się za śladami, za czymkolwiek i myślę, że do niego dojdziemy, bo to w sumie dosyć logiczne, żebyśmy właśnie tędy szli. Okej, no i jest i widzę, że chyba to nie będzie zbyt łatwy bossik, może ja poniszczę sobie... A, samo się zniszczyło, okej. No i jest nasz kolejny Jotun, oczywiście gigant na pół mapy, jak wiadomo życie ma dużo, jeszcze jakieś takie niebieskie, więc zobaczmy, ile ja mu kuszę ze zwykłego ciosu, jak w ogóle mogę mu skusić cokolwiek, mogę. Więc nie jest źle, całkiem ładnie mi to wychodzi już, tylko żeby on mnie nie rozdeptał albo coś w tym stylu. Ja na początek, no, o jest, już ty panie, to... Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, powiedziałem, dziękuję bardzo. I jedziemy, niszczymy gościa. Nie, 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 nie. A może? Kurczę no. Szkoda, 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 szkoda. Ale jak na razie jest naprawdę dosyć łatwy, tylko pytanie brzmi, do jakiego momentu. Ja na razie nie używam tych mocy, chociaż w sumie to byłoby w miarę dobrą rzeczą, gdyż na początku najlepiej zbić im szybko życie. A tam jest głowa, dobra, już nie zdążę dojść do głowy, jak widzicie ona się świeci, czyli po prostu bym mu więcej życia kusił. Jak na razie nie jest trudny, jak na razie nie jest trudny, więc bardzo dobrze, bardzo ociążały <laughs> jest ten boss, powoli się porusza, więc to tylko dla nas plus. Porównując z tym ognistym, to lodowy w sumie lodowy, no to lód ciężki jest, to on jest wolny, nie wiem. Czemu ja ciebie nie biję, gościu? Brawo dla mnie po prostu. Gdzie jest moja moc? A to jest moja moc siły. <laughs> No tak, świetnie. Okej, i teraz go niszczymy. Pięknie. Dawaj, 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 do głowy, do głowy, do głowy. A co tam? Co będziemy się? I jedziemy. Z mocą jeszcze. No i to mi się podoba, takie ciosy. Jeszcze to mamy. A no właśnie. Dobra, używamy. Pięknie. Sobie jeszcze... Nic się nie stało, ustawiamy sobie obronę. Ale jak mam tego uniknąć, jak mi ktoś powie? Nie! A nie, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Dawaj, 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 jeszcze kawałek. Nie, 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 ja chcę to skończyć.
Nie! Dobra. Wybaczcie, coś mi się przycięło. Unik, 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 unik. Jest pięknie, pięknie. Tyle, że teraz niewiele widać, jak sami widzicie, ale... Podmianka oczywiście musi być. Nie zaatakował mnie, nie zaatakował mnie. O to chodzi. Zostało mi tylko... Nic mi już nie zostało. O ludzie, przegram to, ja to przegram, na 100% przegram tą walkę. To jest nieuniknione. Przegrałem to w 100%. Żyję. Weź się zmęcz, człowieku, znaczy Jotunie. Nie wiem, co ja robię teraz. Weź mu pod nogami przejdź, pod nogami mu było przejść, pod nogami mówiłem. Nie wierzę w to, okej. Zostawiam na niego strzały na sam koniec walki i za chwilę się widzimy. Ja mu tego nie odpuszczę, w tym odcinku go pokonam, nie ma żadnej innej możliwości. Nie będę tego nagrywał jeszcze raz, bo po prostu nie ma sensu, gdyż praktycznie całego go pokonałem. Wracam do was, gdy będzie miał tyle HP, ile miał wcześniej, więc zaraz do was wracam i teraz go zniszczę doszczętnie, mówię wam to. Okej, jestem z powrotem, życia mam mało, mocy mam mało, ale myślę, że powinno nam na spokojnie wystarczyć, tylko gdzie ja teraz jestem? Dawaj, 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 dawaj! Ja cię nie mogę przez to przejść. Zawsze jak włączę nagrywanie, to już mi słabo idzie. No czemu tak musi być? Dobra, ustawiam sobie obronkę. I nie ma możliwości, ja to już kończę. Dawaj, dawaj, atakuj, atakuj w tą ziemię. No i już po tobie, gościu. Wejdź, ataku, wejdź. Jest! I kończymy to. Traf tą strzału, błagam. Uciekam, uciekam, bo jeszcze zaraz <laughs> wybuchnie czy coś takiego. No i pięknie, no i pięknie. Pokonaliśmy Jotuna. Chyba go pokonaliśmy. On żyje jeszcze? Nie mówcie mi, że tak. Idę go dobić. Może jeszcze raz. <laughs> No to pójdę jeszcze raz. Może tym razem go zniszczymy. Nawet przyspieszenie użyję nawet. I jedziemy. Cios w nogę.
Pięknie. I o to chodzi. I o to chodzi. Okej, chyba musimy gdzieś iść, czy coś się stanie. Chyba coś się dzieje.
Þú hefur áunnið þér hylli goðanna.
No i okej, zostało nam jeszcze tylko...
Þeim örlagaríka bardaga loknum tók ég við réttmætu hlutverki mínu í stað föður míns.
Co to powiem?
Ásamt áhöfn minni sigldi ég um höfin og við héldum áfram að færa ættbálki okkar velmegun. Lífið gekk sinn vanagang þar til Rán, gyðja sjávarins, leysti ógnarkraft sinn úr viðjum gegn okkur, sökkti skipi okkar og myrti okkur öll. Ég sá alltaf fyrir mér að ég myndi láta lífið í bardaga, yrði síðan boðin velkomin til Valhallar af valkyrjum Óðins. Í dauða mínum hefur mér verið gefið annað tækifæri. Í Ginnungagapi hef ég sigrað jötnana. Ég mun yfirbuga síðasta óvininn og sanna mig enn og aftur. Ég heiti Þóra og ég mun ekki missa móðinn frammi fyrir tröllvöxnum óvinum mínum. Ég mun endurheimta heiður minn. Ég mun ávinna mér hylli goðanna.
Okej, został jeszcze do pokonania jeden Jotun, tutaj już właśnie ten ostatni. Jak może pamiętacie, tą stronę po lewej zrobiliśmy już jakiś czas temu. Została nam strona po prawej, tutaj też już w sumie byłem, tylko coś nie mogłem przejść przez, pamiętam, jakieś chyba grzyby na drzewie, coś takiego. Może teraz jakoś mi się uda je rozpracować, w sumie nie wiem, może ja tam coś źle po prostu robiłem. Nie mam pojęcia, został nam ostatni Jotun, więc zajmiemy się już nim w następnym odcinku i może właśnie wtedy, i może już właśnie w następnym odcinku skończymy naszą grę. Zobaczymy sami w tym miejscu, widzimy się w następnym odcinku, więc ja się żegnam. Jeżeli wam się spodobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wpadnijcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!